Dopiero co obchodziliśmy Dzień Kota, a dzisiaj w Przystani na Lipowej przygotowujemy zabawki dla kotów. To kolejna sympatyczna, ciekawa akcja, gdzie rzeczy, które wydawałoby się, że już do niczego się nie nadadzą, stare rolki, kawałki materiału przerabiamy na zabawki, z których skorzystają koty z Ciapkowa. Spotkanie ma dodatkowo bardzo taki towarzyski charakter. Mam nadzieję, że tego typu inicjatywy będziemy kontynuować.
Mamy dwa sposoby na wykonanie takiej zabawki. Jedna zabawka to jest taka z, pudeł, z pudełek po kartona, karton, kartonowa. Wykorzystujemy kartony po butach, zwykłe kartoniki, one muszą przede wszystkim być niskie. I do tego tutki po papierze toaletowym, po ręcznikach papierowych i obklejamy na różnej wysokości, żeby kot się po prostu bawił, wrzucamy im smakołyki, takie po prostu y, lubi, takie z łapką sobie tam wygrzebuje. Robimy też taką maty, maty robimy węchowe, czyli z tkanin, resztki tkanin wykorzystujemy i je wiążemy.